Hej, przychodzę do Was dzisiaj z kolejną pogadanką na temat diety, odchudzania, wagi i generalnie efektu jojo, ponieważ poprzedni mój film bardzo dobrze został odebrany o tej diecie, którą zastosowałam. Bardzo dużo osób właśnie było nią zainteresowanych, pytacie o to, żebym przesłała Wam przepis na tę zupę i mnie to bardzo cieszy. Dajcie znać, bo nie wszyscy oczywiście dają taki feedback, jak ta dieta sprawdza się u Was. U większości pań, dziewczyn sprawdziła się również rewelacyjnie, jesteście bardzo zadowolone, co jest ekstra. I mam nadzieję, że tak jak u mnie również nie pojawi się efekt jojo. Gdybyście miały oczywiście jakieś jeszcze pytania co do tamtej diety, to piszcie, zadawajcie, pytajcie również pod tym filmem, ja na wszystkie te pytania odpowiem. A dzisiaj chcę się z Wami podzielić, jak to u mnie wyglądało z efektem jojo i w ogóle co zrobić, żeby tego efektu jojo nie było, co ja uważam za bardziej słuszne, a co za mniej słuszne. Więc nigdy na ten temat wcześniej z Wami nie rozmawiałam, nie dzieliłam się tymi swoimi problemami, które dotyczą tematyki wagowej. Nigdy o tym też nie mówiłam na Instagramie, nie pokazywałam, nie wspominałam o tym, czy kiedykolwiek jakieś diety w moim życiu były i czy byłam tym tematem w ogóle zainteresowana, a byłam wielokrotnie. Pamiętam, że jako dziecko nigdy nie byłam taka szczupła jak wszystkie moje rówieśniczki, koleżanki. Zawsze miałam e, większy biust, miałam też bardzo szybko ten biust, miałam też biodra, miałam wcięcie w talii, miałam grubsze udo. Generalnie wyglądałam nieco inaczej niż wszystkie moje koleżanki. Jak byłam dzieckiem, to może trochę mi to przeszkadzało, bo jednak wszystkie dziewczynki wyglądały zupełnie inaczej i ja się zastanawiałam, że a dlaczego ja wyglądam tak. Natomiast mm, muszę też wspomnieć, że moi rodzice dawali mi słodycze i nie byłam dzieckiem, które by tych słodyczy w ogóle nie jadło. Powiedziałabym nawet, że uwielbiałam je jeść i może jadłam je w nieco dużych ilościach niż jeść powinnam. Natomiast nie głównie to przyczyniło się do tego, że wyglądałam tak, a nie inaczej. Przede wszystkim też bardzo szybko zaczęłam dojrzewać, co mm, przyniosło właśnie takie efekty i takie skutki jak właśnie większy biust, czy szersze biodra, czy w ogóle bardziej kobiecy wygląd niż moje rówieśniczki. Natomiast jeżeli chodzi o wagę, no to tutaj faktycznie jako dziecko mm, jadłam te słodycze i raczej się nie krępowałam z ilością ich jedzenia, ciasto na święta i tak dalej. Wszystko jadłam zupełnie normalnie, co pewnie przyczyniło się do szybszego rozrostu mojej tkanki tłuszczowej. No i jak stałam się już taka troszeczkę starsza, zaczęłam chodzić nie do podstawówki, a do gimnazjum, no to oczywiście zale- zaczęło mi bardziej zależeć na tym, jak wyglądam, więc już wtedy zaczęłam stosować swoje pierwsze diety, swoje pierwsze jakieś tam ćwiczenia i robić coś z tym, aby wyglądać lepiej. Pamiętam, że mm, dzieci w tamtym wieku i w tamtych czasach były takie mm, bardzo chamskie, powiedziałabym, i kiedy widziały, że inne dziecko przynosi do szkoły marchewkę czy pije jakiś soczek owocowo-warzywny, no to się z tego po prostu śmiały i podłapywały temat, wypytując, czy się odchudzasz. A wiadomo, że jako trzynastolatka, jeżeli odpowiesz, że tak, no to będzie wielkie uh ze strony tych dzieci, no i będą miały z tego po prostu pożywkę do tego, by się podśmiechiwać, śmiać i jakby szukać problemów. Na szczęście, na szczęście miałam to szczęście, że byłam na tyle rozwinięta emocjonalnie i jakby mój poziom dorosłości był na tyle wysoki, że to ja śmiałam się z nich, że one śmieją się z tego, że ktoś robi coś w kierunku, by wyglądać dobrze. I jakoś nigdy szczególnie mi to nie przeszkadzało. Zawsze uważałam, że moi rówieśnicy są no jednak y, niżej na poziomie emocjonalno-umysłowym niż ja i że pewnych rzeczy po prostu nie rozumieją i nie są w stanie ich y, pojąć w taki, a nie inny sposób, jak pojąć y, powinni. W każdym razie to jakby nie miało dla mnie żadnego znaczenia, robiłam swoje i pamiętam, że właśnie pierwszymi takimi krokami do podjęcia zdrowszego odżywiania było wyeliminowanie słodyczy, które przyszło mi dosyć łatwo, to nie był jakiś wielki problem i bardzo duże wyzwanie. Jadłam dużo owoców, do szkoły nosiłam właśnie owoce, jakieś suche chlebki, marchewki. Mama mi zawsze przygotowywała, czy właśnie soczki. Na początku były to soki kubusie, pysie mm, i tak dalej, żebym miała coś dobrego od życia. Natomiast właśnie później już to wyeliminowałam i kompletnie z tego nie korzystałam, bo to też dodatkowy niepotrzebny cukier mm, był. No i tak właśnie przez gimnazjum schudłam, dosyć chyba znacząco z tego co pamiętam. No i później przyszedł okres liceum. No i w liceum również to był taki wielki boom na, na odchudzanie, na diety. Wszystkie koleżanki pamiętam, zwłaszcza te z tak jakby mojej ekipy, właśnie się odchudzały, jadłyśmy razem owsiankę z jogurtem na korytarzu, jadłyśmy jabłka, banany, owoce, soki, jakieś, nie wiem, musli, cokolwiek. Po prostu wszystko, te suche chlebki, które są waza na przykład i tego typu produkty, były bardzo modne i tak naprawdę na korytarzu w szkole można było to spokojnie dostrzec i wręcz tutaj osoba, która się nie odchudzała i która nic z tym nie robiła, była nie cool, czyli wtedy to było takie modne i fajne i każda z nas się tym zachwycała. No i wtedy też zaczęłam biegać, uprawiać właśnie bardzo dużo y, sportów. No i to był taki przełom, że wtedy schudłam najbardziej, wtedy też y, wyrobiło się sporo moich mięśni, które oczywiście pod tkanką tłuszczową są nadal, są y, urosły. Mm, są może trochę schowane, ale mimo wszystko są i jak mm, napnę je, to je oczywiście widać i, i też można dostrzec to, że coś kiedyś z tym robiłam. No i wtedy wyglądałam właśnie najlepiej, wtedy kiedy biegałam, kiedy miałam tą dietę, jadłam same gotowane warzywa, gotowane mięso, bo podczas sportu, kiedy się go uprawia, nie bardzo y, można jeść niezdrowo, typu pizza czy jakieś fast foody y, i tłuste mięso na obiad. Tłuszcze dostarcza się, ale w troszeczkę innej y, postaci. Natomiast tutaj ta dieta była mocno skompresowana do takiej ultra zdrowej diety. No i wtedy wiadomo, no wtedy wyglądałam rewelacyjnie. Nie miałabym co do tego żadnych zastrzeżeń. Później, kiedy biegać przestałam, zaczęłam wprowadzać bardziej normalne potrawy do swojego jadłospisu. No to ta waga zaczęła się oczywiście zmieniać, a później, kiedy już zaczęłam zupełnie normalnie funkcjonować, no to też ona się zmieniła oczywiście, można by powiedzieć, na niekorzyść, bo byłam z niej coraz mniej zadowolona. No i później, kiedy chciałam stosować jakiekolwiek diety typu dieta Dukana, którą przerobiłam chyba dwa razy. Jest to fajna dieta, bo są bardzo szybkie efekty. No bardzo szybkie, nie musimy długo czekać. Możemy ją stosować tyle, ile chcemy i to, jakich efektów potrzebujemy. Ale dzisiaj wiem, że to jest dieta, która bardzo obciąża nasz organizm, jest dietą niezdrową i raczej bym się na nią już teraz nie zdecydowała ze względów na y, poczucie y, bezpieczeństwa organizmu. Nie powinno się tego robić. Natomiast robiłam ją dwa razy i efekty były za każdym razem fantastyczne. Natomiast niestety po tych dietach wraca efekt jojo, kiedy tylko nie pilnujemy się w tak drastyczny sposób, jak powinnyśmy. Więc to nie jest dobra dieta. Tutaj efekt jojo za każdym razem towarzyszy. Później były inne próby podejmowania różnych diet. Tutaj efekt jojo również się pojawiał, ponieważ co schudłam, to może nie, że przytyłam, ale jakby to wszystko wracało z powrotem do punktu wyjścia, no i tak w koło. To wszystko się bardzo zapętlało.
Natomiast nigdy nie wpadłam na to mm, i nie pomyślałam o tym w ten sposób, że co zrobić, żeby tego efektu jojo nie było. A tutaj w tym wszystkim i w tym wielkim efekcie jojo chodzi głównie o to, teraz już to wiem, że żeby go nie było, należy mm, nie wracać do słodyczy, nie wracać do bułek, bułeczek słodkich czy normalnych, starać się nie jeść mm, pizzy czy właśnie fast foodów e, i ogólnie gotowych produktów. Należy jeść normalnie, jeść e, produkty, które jadło się wcześniej, nie obżerać się, a wręcz e, nie chodzić na wpół głodnym, ale też nie mocno najedzonym. I wtedy ten efekt jojo na pewno nie będzie nam towarzyszył i na pewno nigdy po żadnej diecie się z nim nie spotkamy. Tylko tak, zero słodyczy, zero tłuszczu palmowego, żadnych batonów, e, żadnej pizzy, żadnego McDonalda, K F C, burgerów, e, nie wiem, knysz, czegokolwiek, co nazywa się fast foodem i co jest cukrem. Zero. Soków, Pepsi, e, alkoholu i tak dalej, i tak dalej. I wtedy na pewno możemy cieszyć się brakiem mm, efektu jojo. Co warto wspomnieć, to oczywiście choroby, które mogą nam towarzyszyć i które będą utrudniały nam właśnie odchudzanie i stosowanie jakiegokolwiek e, rodzaju diety. Kiedy jesteśmy chorzy, to żadna dieta, nawet najlepsza, nie przyniesie nam takich efektów, jakich byśmy się spodziewały i jakich byśmy oczekiwały. Dlatego zanim podejmiemy się jakiejkolwiek diety, należy zrobić sobie kompleksowo badania zupełnie rutynowe, które sprawdzą poziom naszego zdrowia, będziemy pewni, że możemy taką dietę zastosować i że nic złego nam się nie stanie. Dlatego najpierw się badamy, diagnozujemy, czy nasze ciało i czy nasz organizm jest zdrowy, a dopiero wtedy zabieramy się za dietę, jakąkolwiek. Może to być nasza dieta, to, by, to może być nasz wymysł. Nie musimy chodzić do dietetyka po to, by przepisał nam specjalną dietę, ale ważne jest to, aby się właśnie pilnować i żeby tego efektu jojo nie było, nie należy wracać do starych, złych nawyków, bo to one powodują efekt jojo, a nie to, że dieta nie działa, czy to, że jesteśmy chorzy, tylko po prostu stare, złe nawyki sprawiają, że to, co schudniemy, to przytyjemy ponownie z powrotem. Dlatego yy, weźcie sobie moje słowa do serca, że u mnie też nie zawsze było kolorowo i u mnie też nie zawsze było tak samo, ale warto uczyć się na swoich błędach, warto wyciągać też wnioski i należy pamiętać, że To, co myśli sobie ktoś, to jest czymś, co myśli ktoś, natomiast to, co my uważamy i to, co my robimy, to musimy do tego dążyć, bo to jest nasze, to jest ważne i tego nikt nam nie zabierze. Także nie przejmujcie się też tym, że dzisiaj ważycie dwadzieścia kilo więcej, a za rok będziecie ważyć dwadzieścia pięć mniej, tylko po prostu idźcie po swoje i należy dążyć do celów, które sobie wyznaczamy. To jest bardzo ważne i należy o tym właśnie pamiętać. Także jeżeli się z tym zgadzacie, to oczywiście wiecie, co macie zrobić na dole pod filmem. Dajcie też łapkę w górę, jeżeli Wam się podobało. Zasubskrybujcie mój kanał, bo będzie mi bardzo, bardzo miło i będę wiedziała, że tutaj ze mną jesteście i że stale oglądacie regularnie moje filmy. Zapraszam też na mojego Instagrama, tam dzieje się dużo więcej, tam codziennie dodaję jakieś relacje, a przynajmniej się staram. A za ten film Wam serdecznie dziękuję. Pamiętajcie, żeby oglądać też ten film z tą dietą, która pomogła mi schudnąć, bo to jest sztos, rewelacja. Na pewno też jeszcze raz kiedyś ją zastosuję, bo jest super. I tam piszcie oczywiście w komentarzach i proście o to, żebym przesłała Wam na maila właśnie te przepis na zupę. I ja dziękuję, trzymajcie się, cześć, pozdrawiam, pa pa.